Hej, teraz znajdujemy się w kuchni. Pokażę Wam, jak zrobić taką kolorową y, pomadkę z y, takiej przezroczystej, takiej mm, przezroczystej, takiej ochronnej. Mm, a więc tak, potrzebne rzeczy to będzie ta pomadka, jakiś pojemniczek, cień do oczu, wykałaczka lub patyk do szaszłyku. Bierzemy, otwieramy, wysuwamy, wyciągamy, potem płukamy to. Już opłukałam. Mam tutaj w tym pudełeczku mam pomadkę. Dodaję troszkę cienia do oczu. Tak go kruszę i rzucam. Tyle, jaki chcecie odcień. I ym, jak chcecie, możecie sprawdzić na skórze, to to będzie tak mniej więcej widać, jak będzie to wyglądało na ustach, tak mniej więcej. Ja sobie tego nawet dużo wezmę. Jest taki ciemny kolor. Już mam taką jedną, taką fioletową, ale ona w ogóle jej nie widać. A to jest właśnie taka z brokatem i może się będzie świeciła, ale jutro jej sobie posmaruję albo po wyschnięciu. Przepraszam Was za słabe światło, no ale wiecie. Dalej, już jak mamy to w pudełeczku, to wkładamy do mikrofalówki. Ja mam taką małą, więc wkładam do mikrofalówki na trzydzieści sekund, a Wy możecie na minutę, jak macie większą szminkę, lub na dwie. Zależy od wielkości szminki, ja wstawiam na trzydzieści sekund, na czterdzieści, na pięćdziesiąt sekund. Właśnie się już robi. O, już się upiekło. Och, no właśnie. Miałam pomadkę z brokatem, jak już mówiłam. Patrzcie, ile się tu brokatu wylało. Nie wiem, czy widać. A teraz mieszam wykałaczką, czy tam, co wy tam macie. Jakimś mieszadełkiem cienkim. Musi być koniecznie cienkie. To będzie ten brokat dawał jakiś tam efekt. Ale musimy to mieszać, mieszać. I to musi być takie wodne, żeby się dało wlać to z powrotem do pudełeczka.
Właśnie musiałam jeszcze raz zagrzać, bo to się w ogóle nie chciało lać i by mi się tutaj nie wlało. A właśnie, nie wiem jeszcze jak to się bierze, ale mi się wydaje, że jak jest odkręcona tak całkiem odkręcona, mam dużo wody, a jak jest tak całkiem odkręcona. Przepraszam, ale to był mój brat cioteczny. Teraz muszę wylać tą wodę, żeby ta właśnie ona nie była bardzo wodna, ta, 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 ta. Co to jest? Yy, pomadka. To jest więcej tego brokatu niż kolorku. I ten brokat taki właśnie ładny jest. I każda pomadka ma w sobie taką malutką dziurkę, więc należy pamiętać, że tam się wleje to, ta miksturka przygotowana przez nas, więc należy to zakryć czymś. Na przykład papierem toaletowym. Mam już kawałek papieru, należy to robić szybko, żeby to właśnie nie wystęgło, żeby to się cały czas lało. Należy o tym pamiętać. Ja mam to bardzo, bardzo mega małe. Nawet taki kawałeczek się nie mieści. Matko, matko, nie, ja nie wytrzymiem z tym. O matko, to się nie chce urwać. No bo mi tu zastygnie za niedługo. Nie, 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 tylko nie to. Tylko nie to, tylko nie to. To mi nie może zastygnąć. Mogę sobie wykałaczką. Okej. Dobra, na szczęście to się jeszcze leje. Jeszcze to wymieszam. Ła, ile brokatu. Normalnie jak na karnawale. Oh no, oh no. To zastygło. Znowu muszę to do mikrofali wsadzić. Nie, dlaczego? O matko, nie. O. Znowu trzeci raz, ale to nie wstawię to tylko na dziesięć sekund. Musiałam to wsadzić jeszcze raz mm, na dziesięć sekund, ale za ten czas zdążyłam włożyć takie coś. Taki już mam. Widać, że to dało efekt. No i właśnie tak to jest. Teraz będę wlewała to, co teraz się zagrzało. A dalej to ja Wam już powiem. Już mamy tak troszkę mniej więcej czego. Nakręcę to. Właśnie widać? To już zastygło mi. Prawie. Ale jeszcze mam tutaj w pudełeczku taką końcówkę, więc należy to wyskrobać.
I właśnie y, obniżam teraz stopień naszej y, pomadki. Leciało mi do picia. O, to jeszcze tak do końca nie wyschło, bo się lepi. Lepi. Ju, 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 ola, ju, ju, ola, ola, ju, ju, ola, ola, ju, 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 ju. O, jak śmierdzi tą pomadką. A i przepraszam was za słabe światło, ale jak wiecie, listopad, ciemno. Już jest prawie siedemnasta, jest listopad, ciemno i w ogóle. Więc wiecie. Tutaj mam ten, jak to można nazwać kremem, to mam ten krem. Wysuwam, wsuwam, wysuwam, wsuwam. Zobaczcie, co się tutaj zrobiło z tym. Więc to przylepię do tego. I właśnie będę dodawała więcej takich filmów, jak będzie pięć subskrypcji, zrobię takie właśnie z pomysłami. Yy, zrobię pomysł, jak będzie, chociaż będę miała pięć subskrypcji. Zrobię filmik, gdzie zrobię gumowe szklanki. Gumowe będą, że można je będzie zjeść te szklanki. Na przykład pijesz sobie picie i możesz zjeść przy okazji tą szklankę. Ale musi być pięć subskrypcji. A, a wracając do tej pomadki, już jest chyba gotowa. Taka nie za ładna, ale, ale to przecież jak będziesz smarować to kilka razy. No i zostawiasz to na pięć minut. No i pamiętajcie, że jak będzie pięć subskrypcji, zrobię, pokażę Wam, jak zrobić takie mm, kubki takie gumowe, które można zjeść, coś takiego jak galaretka. Ale ma być chociaż pięć subskrypcji. Ja nie chcę od Was, nie wiem, pięciu milionów, ja chcę tylko te pięć subskrypcji. Hmm. Oraz jak będą trzy łapki w górę pod tym filmem. Chociaż trzy łapki w górę. Ja, ja nie żądam od Was wszystkiego. To jest tylko kliknięcie myszką. A kliknięcie myszką spala kalorie. No właśnie.
No i mm, no ja nie chcę od was dużo, ja chcę tylko te subskrypcje i lajki. No i tak, wracając do pomadki, już jest gotowa. No i pamiętajcie y, o tych subskrypcjach, lajkach. Mm. I kto nie zasubskrybuje, jest lama. I kto nie lajknie, też jest lama.